Dzień dobry, świecie. Jak miło znów Cię widzieć. Dziękuję za Twoje całe dobro, za obfitość i za mądrość. Dziękuję, że otwieram oczy i widzę. Dziękuję, że mogę z tego dnia zrobić arcydzieło. Moje dzisiejsze myśli tworzą moją przyszłość. Już dzisiaj dbam o to, żeby mieć najcudowniejszy dzień. Mogę wybierać. Zawsze mam wybór. Wybieram życie w miłości. Wybieram życie w zrozumieniu. Przede wszystkim w zrozumieniu dla siebie. Wybieram życie w prawdzie i w autentyczności. Jestem sobą. Idę w ten piękny dzień. Dziękuję.